Koniec majówki przyniósł nam bardzo wietrzną pogodę. Tak naprawdę nie byłoby dzisiaj możliwe wysiewanie czegokolwiek właśnie ze względu na ten bardzo silny wiatr. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów na temat błędów, które popełniłam. Pierwszy z nich związany jest z widoczną tutaj od początku kadru pergolą. Mianowicie pierwsze cztery pergole, które kupiłam, są dosyć, tutaj jak widzicie, mają taki dosyć wąski rozstaw. W związku z tym nie zmieści się tutaj z tej strony praktycznie ręka. No, można by ją włożyć, tak, ale już wszelkie manewry są bardzo utrudnione. A więc mam teraz problem, jeżeli mi wyrosną już rośliny, to będę miała problem z wypieleniem, przynajmniej na początkowym stadium ich z tej strony, stadium. Mają tutaj rosnąć pnącza, więc w pewnym momencie tak czy inaczej bym nie sięgała przez tę kratę, ale dopóki one nie wyrosły, to jednak bardzo przydatna jest ta możliwość działania właśnie od tej strony. Pozostałe pergole mają już dużo szerszy rozstaw, one są tam przy tych grządkach betonowych, więc tam już nie mam takiego kłopotu, jaki właśnie tutaj zaobserwowałam. Na szczęście są to tylko 4 panele z kilkunastu, więc można powiedzieć, nie jest jeszcze tak źle. Drugi błąd, przed którym przestrzegam. Widzicie tutaj, powiedzmy w kształcie, może tutaj tak tego bardzo nie widać, w kształcie trójkąta pozostała mi taka resztka gruntu. W zeszłym roku tutaj na całym tym obszarze była wysiana mieszanka miododajna dla pszczół z bardzo różnych roślin. W tym roku, w związku z tym, że na większości postawiliśmy betonowe skrzynie, to tutaj postanowiłam wysiać tym razem wieloletnią mieszankę na gleby lekkie. I błąd polega na tym, że wysialiśmy to tydzień temu, to znaczy gleba została przekopana, następnie została przegrabiona. Wysialiśmy nasiona i źle zrobiłam, że posłuchałam tutaj, że tak powiem, porady i po wysianiu tylko i wyłącznie zwałowaliśmy tę glebę, ugnietliśmy. Mamy taki wał, do którego wlewa się wodę. On waży 20 kilo po wlaniu tej wody. I teraz problem polega na tym, że zobaczcie, te nasiona, one, te, które były cięższe, wbiły się owszem w ziemię, Ale te lżejsze w tej chwili może wywiać wiatr. Od kilku dni, to znaczy bezpośrednio po zasiewie, każdego dnia podlewam tutaj ten kawałek, żeby właśnie uniknąć wywiewania nasion, bo pechowo stało się tak, że po wysiewie <laughs> nastały te wietrzne dni, tak? Już drugi raz, można powiedzieć, przeżyłam taką przygodę i w moim przypadku można powiedzieć, że niestety nie nauczyłam się na poprzednim błędzie. Podobna przygoda była z łąką. Tutaj mamy hektar łąki tuż za ogrodem i ten hektar kilka lat temu właśnie obsiałam w ten sam sposób, czyli wysiałam nasiona i one zostały tylko właśnie ubite, wbite w ziemię, zwałowane, dlatego że obawialiśmy się, że jeśli przebronujemy tę łąkę, to nasiona, były to bardzo drobne nasiona, też roślin wieloletnich, utrudnimy im w ten sposób kiełkowanie, jeżeli dostaną się na głębsze pokłady, można powiedzieć, gleby. I ta sama sytuacja, posłuchajcie, też przyszły takie wiatry i wywiały mi te nasiona, mało co wyrosło. Więc tutaj troszeczkę mam obawy. Na szczęście jest to mały kawałek, więc w razie czego obsieję go jeszcze raz, z tym, że wiecie, to jest bardzo dużo pracy i wysiłku, bo praktycznie większość trzeba robić ręcznie, więc tutaj szkoda naszej pracy by było. Ponadto mamy tutaj takiego gościa, który przylatuje codziennie w postaci synogarlicy. Tutaj gnieździ się od wielu lat para synogarlicy w pobliżu naszego kurnika. Mają łatwy dostęp do jedzenia, do picia. W sumie są mile widzianymi gośćmi. A problem jest taki, że ta synogarlica każdego ranka chodzi i wyjada <laughs> większe nasiona. Właśnie nasiona przede wszystkim peluszki, czyli grochu siewnego. No, mam nadzieję, że wszystkiego nie spożyje, tak? Z drugiej strony, jak wyje groch, no to po prostu będzie miało szansę wyrosnąć coś innego. Dzisiaj też będę miała duży problem z podlaniem tutaj tego kawałka, dlatego że właśnie też jak wieje wiatr, to to podlewanie jest mało skuteczne, bo zwiewa nam strumień wody i po prostu ją tracimy. Także też staram się nigdy nie podlewać wtedy, kiedy wieje wiatr, żeby właśnie oszczędzać wodę, jak najwięcej wody przyoszczędzić, bo jak zauważyliście, na razie mamy dosyć suchą pogodę i tak jak już nadmieniłam, czekamy na deszcz. Mój trzeci błąd. Trzeci błąd polegał na wprowadzeniu tutaj do mojej uprawy takiego krzewu, albo można powiedzieć drzewka, jakim jest rokitnik. Posadziłam pierwotnie tylko dwie sztuki, osobnik męski i żeński, one rozmnażają się właśnie krzyżowo. I teraz Okazało się, że jest to bardzo ekspansywna roślina. Ona rozrasta się z kłączy i praktycznie zaczęła nam wyrastać nawet w dużych odległościach od tych pierwotnych krzewów. Tutaj przechodzę, żeby Wam pokazać. O, to jest nasz rokitnik. Jeden z kilku okazów, który tutaj rośnie. Tutaj mamy kolejne. I teraz tak, na nim są owoce, tak? Tych owoców nie zbierałam. To znaczy, no, promowane są nalewki, soki, różnego rodzaju przetwory z rokitnika. Próbowałam je zrobić i powiem Wam, że mają bardzo dziwny smak i bardzo dziwny zapach przede wszystkim, taki dosyć odstręczający. Więc jeśli chodzi o przetwory, on mi się nie sprawdził. Nikt nie bardzo byli chętni na to, aby je spożyć. Właśnie ze względu na zapach. Zostawiłam w tym roku wszystkie owoce i okazało się, że tutaj też żaden z ptaków się nie gościł. Tak już od jesieni, przez zimę, przez wiosnę nie widziałam tutaj, nie widzieliśmy żadnego gatunku ptaków. W związku z tym, że ta roślina okazała się tak ekspansywna, będę musiała po prostu wyciąć te rokitniki. One nie są pożyteczne, poza tym nawet jak kwitną, to też tutaj żadnych owadów przy nich nie zaobserwowałam. A więc planuję teraz tutaj właśnie przeczyścić ten pas, wyciąć rokitniki, a na ich miejsce posadzić jagody kamczackie. W tej chwili testuję nowy sposób ukorzeniania. Później właśnie mam zamiar też Wam pokazać, co postanowiłam zrobić w tym roku. I mam nadzieję, że te jagody kamczackie się w końcu uda ukorzenić, przynajmniej w postaci kilku osobników. I tutaj właśnie chciałabym je posiać, tuż za pigwami. Jagody kamczackie są bardzo dobrym pożytkiem, przede wszystkim dla trzmieli. To jest roślina, która u nas, można powiedzieć, kwitnie najwcześniej, jeśli chodzi o te krzewiaste, owocowe. Po pierwsze ma bardzo dużo kwiatów, po drugie kwitnie bardzo długo, bo jedne kwiatki już przekwitają, drugie zaczynają kwitnąć, a po trzecie jest na niej mnóstwo owadów i dlatego też chciałabym wykorzystać tę właściwość i posadzić jak najwięcej tej jagody kamczackiej, właśnie po to, aby mogły z niej korzystać owady na wiosnę. Wiosna, początek wiosny to najbardziej newralgiczny czas dla owadów, bo one wtedy potrzebują jak najwięcej pożywienia, przede wszystkim pyłku, po to, aby się mogły rozmnażać, tak? Bo pyłkiem karmione są młode osobniki, larwy i oczywiście nektaru.
Tutaj <laughs> niestety wskutek tego silnego wiatru zaczęło nam wywiewać tekturę, więc za momencik muszę ją poprawić. Przykryłam te butelki tekturą po to, aby one tak nie odbijały światła, żeby tak nie raziły. Jednak bocian tutaj lata, kursuje w tem i z powrotem i być może mu przeszkadzają te odblaski, ten błysk. Więc zaraz będę musiała to naprawić. Dzisiaj będę kończyła sadzić kartofle tutaj na tej pryzmie długiej ze słomy. Chciałabym właśnie wykorzystać ten dzień przede wszystkim na dosadzenie kartofli, których mi jeszcze troszkę zostało, a następnie czekają mnie prace w szklarni. O, zobaczcie, tutaj właśnie rokitnik, tak? To jest kilkanaście metrów i on tutaj nam rośnie w tym momencie. I to w postaci tutaj trzech większych krzaków, a tam kolejnych. Więc przestrzegam przed rokitnikiem, dlatego że on niesamowicie się rozmnaża właśnie na dosyć duże odległości. Niespodzianie wyrasta zupełnie gdzieś indziej.